Jeszcze do przodu, troszeczkę tak, o tak. A to na tej ścianie to masz już to?
Na tej stronie to ja bym dał te stare, te czarno-białe.
Dobrze.
To ja bym
A tamten, tą Magdę to gdzie? Ale też można w piątą dać.
na 3 mam miejsce. Tak?
Tak.
Wojciech Fangor zasłynął na początku lat 60. pulsującymi barwami, abstrakcyjnymi obrazami dającymi wrażenie ruchu. Były to płótna prekursorskie nie tylko w polskiej, ale i światowej sztuce. Fangor to także znakomity rysownik. W 2007 roku w warszawskiej Galerii Atak artysta zaprezentował wykonane w różnych technikach kolorowe rysunki.
Rysunek jest takim bardzo podstawowym i bezpośrednim kontaktem z widzianym światem, doznawanym światem. Rzeczywistość jest bardzo nieuchwytna. Natomiast rysując, jak gdyby tą rzeczywistość się utrwala, tą rzeczywistość się poznaje lepiej i opanowuje.
Rysunki pochodziły z lat 1948-2006 i ukazywały wszystkie fazy twórczości artysty. Były wśród nich zarówno samodzielne, skończone realizacje na papierze, jak i szkice do obrazów olejnych, plakatów i kompozycji przestrzennych. Barwne prace przybliżają sposób myślenia malarza i jego artystyczne poszukiwania. Większość z nich powstała za granicą, gdzie artysta przebywał przez prawie 40 lat. Wiele z tych rysunków nie było dotychczas prezentowanych w Polsce.
Niektóre rysunki odbiegają prawie że od tego terminu rysunek, bo zaczynają być malowane, bo kreska jest rozmywana, tak jak w niektórych pracach tych kół. Ja używam bardzo często kredki olejne. No i wtedy jak taką kredkę terpentyną rozmarzę, to ona się robi taka bardziej płynna, bardziej malarska. Natomiast są rysunki, których zasadnicza forma jest zamknięta w formie koła, ale widać wyraźnie każdą kreskę, każde pociągnięcie ręki. Te rysunki mają wtedy bardziej taki wirtuozyjny charakter. Widać ślad prowadzenia tej kredki na papierze. To są takie dwa rodzaje. Jedne są zbliżone bardziej do obrazu, inne zachowują charakter rysunku, bo kreska jest widoczna.
Na wystawie pokazano m.in. kolaże z lat 70., będące świadectwem fascynacji artysty kulturą masową. Wojciech Fangor włączał w nie fragmenty scen, postacie i przedmioty przeniesione wprost z ilustrowanych magazynów. Pokazano także kompozycje wykonane na wczesnych rysunkach artysty. Fangor powiększał je komputerowo, malował na nich, przyklejał i nanosił inne rysunki.
Następuje taka synchronizacja z jednej strony czasowa, z drugiej strony takie powiązanie strukturowe pomiędzy konstrukcją, która była w rysunku starym, a konstrukcją, którą dodaję do tego rysunku na nowo. No i tu jest takie dla mnie interesujące spięcie.
Mnie przez jakiś czas fascynowała telewizja, w sensie medium. W tym okresie modna była bardzo filozofia Marshalla McLuhana, który mówił, że the medium is the message, że w samym medium jest właściwie zawarta treść, a nie w tej anegdocie, które to medium przekazuje. Na tej podstawie robiłem trochę obrazów i rysunków, które miały związek z obrazem telewizyjnym.
Te wykonane kredką olejną rysunki, na których pojawiają się twarze i postacie, pochodzą z czasów zainteresowania artysty tak zwaną przestrzenią międzytwarzową. Była to przestrzeń nie tylko malarska, ale i psychologiczna.
Można znaleźć na tej wystawie bardzo dużo prac, które są takie przedstawieniowe, oparte na jakichś formach bardziej takich albo realistycznych, albo bardziej fotograficznych, albo bardziej anegdotycznych. W obrazach moich ja staram się zgubić płaszczyznę obrazu w tych rozproszonych kołach czy falach. Im większy jest zanik płaszczyzny, tym większa jest iluzja przestrzeni. Z tym, że ta przestrzeń jest iluzyjna odwrotnie do perspektywy, to znaczy nie rozwija się w głąb obrazu, tylko jak gdyby emanuje na zewnątrz, czy też podrażnia przestrzeń, która się znajduje między widzem a obrazem. W rysunku te rzeczy są mniej dramatyczne, to znaczy zachowuje się ta obecność płaszczyzny papieru. To właściwie tak najbardziej rozróżnia rysunek od obrazu. Każda sztuka opiera się na kontrastach. No a cała sztuka jest wyważyć te kontrasty i stworzyć z tych kontrastów strukturę. No i to jest, na tym to polega.
W mojej twórczości mnie interesuje głównie konstrukcja, to znaczy sprawy tego, co można określić jak to jest zrobione. Natomiast to co, to raz, że ono wynika z tego, jak to jest zrobione, ale jeżeli chodzi o pretekst, to znaczy temat, to im prostszy temat, im zwyczajniejszy temat, tym więcej jest możliwości operowania strukturalnymi kombinacjami. Bo wtedy ta anegdota, ten temat nie ogranicza. On jest tak prosty i tak banalny, że nie utrudnia tej pracy konstruktywistycznej. A co jest z tamtą ścianą?
No ja mam te palce.
Co?
Ja mam te palce.
Te palce, ale to wtedy tylko palce.
A tego Picassa to gdzie?
To jest Ewa Pape. Też ją odstaw na razie na bok. I daj te palce może tutaj, nie?
Zobacz.
Tu palce, no. A niżej. O tak. O. Tak. I już.